Cześć, ja jestem piatas5 i witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Amnesia The Dark Descent. Jak zauważyliście, wstawiłem taki pewien bajer, który się intrem zowie. Mam nadzieję, że się wam podoba. I, o, przepraszam, celownik jeszcze tylko muszę włączyć, bo bez celownika to jak żołnierz bez karabinu. Albo bez celownika. Tak, wstawiłem intro, mam nadzieję, że się wam podoba. Oczywiście mówcie, co mógłbym zmienić, jeśli mógłbym coś zmienić. No i ogólnie lepiej tego nie mówcie. <laughs> Nie, żartuję. Pójdziemy dzisiaj... Nie wiem, gdzie pójdziemy, nie wiem, co to jest za miejsce. Tak pijąc piwo dzisiaj stwierdziłem, że fajnie byłoby, kurde, tak zrobić takie intro i mam nadzieję, że już z nami zostanie jak adoptowane dziecko, więc... A więc jedźmy dalej. Tylko, gro, proszę cię, jakbyś mogła się ładować nieco szybciej. No, nie ma to jak ciemność. Zrobiłbym jaśniej, ale znowu będzie... Chociaż... O cholera, co się dzieje? Mrok w magazynie wydaje się dziwny i nienaturalny. Jak mrok może wydawać się nienaturalny, skoro nic nie widać? No, ale Tinderbox jest zawsze Tinderbox, na niego już zawsze będę mówił Tinderbox. Dla mnie nie istnieje słowo krzesiwo. Jest Tinderbox. I flashbacki.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home.
O, właśnie, coś wam... Cholera, od czego mamy lampę, nie?
No! Get away from me! Leave me alone!
Coś mi się przypomniało. Pamiętacie, jak mówiłem, że jest taki magiczny, dziwny korytarz, w którym dzieją się różne rzeczy? Właśnie tego nie ma w grze. Chyba było w wersji beta, czy coś w tym stylu. A nawet nie drgnął. To je wyważ. Kolejna notatka od Daniela. Gruz przy wejściu do jaskini zagradza dalszy korytarz do magazynu. Znajdź inną drogę. No ty, Sherlocku, co ty nie powiesz? No, dzięki. Jedziemy dalej. A może pójdę w lewo lepiej najpierw. Chociaż nie jestem pewien. Tu są drzwi, więc drzwi są zawsze bezpieczniejsze. Za drzwiami się nic nie powinno nam stać. Teoretycznie. Tu nic nie ma, zdaje się. Are we safe? O fuck! Chyba nie jesteśmy.
Nie wchodź tu. Proszę cię, nie. Jezu, jak on tu wejdzie, to ja leżę. Fuck. Nawet nie próbuj dotknąć tych drzwi. Nie wiem, czy muzyczka się uspokoiła, bo mam cicho ustawione. Jezu, ale się boję, ja pieprzę. Kurde, czemu to jest tak ciemno? Dobra, korzystajmy póki mamy. Po to jest w końcu taka lampa, nie? Ale się boję, ale się boję, ale się boję, ale się boję. Tu jest nieco jaśniej. Co to jest? Zawór zardzewiał. O, mam pomysł. No niestety, nie mam pomysłu. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Co my tu mamy? O, mamy tyle tinderboxów, że możemy sobie pozapalać świeczki. Jeszcze przy każdej świeczce dają tinderboxa, no więc... No okej, ale jak to ze sobą połączyć? Ale ja nie mam wszystkich części. Wiecie, co ja czasami robię? Jeśli mam wrażenie, że coś złego się stanie, to czasami ryzykuję i wychodzę, żeby była jak największa, jak to się mówi, zwała. Wtedy byście mieli taki ubaw ze mnie, że szkoda gadać. Ale bardzo rzadko robię takie coś, bo boję się jak naprawdę, nie wiem. O! Icha! Połączmy wszystko w całość i wywierćmy dziurę. Słyszałem kroki na górze. Haha, nie boję się kroków.
Coś się leje. Co to jest? Pomarańczowy płyn. Sok? Częściowo wypełniona buteleczka. Jakie to słodkie. Chodźmy do zbiornika number 2. Yeah. Iha. Słoik stał się bardziej czerwony. Uuu, to jest materiał wybuchowy. Co to było? Jezu, jak się boję, jak się boję, jak się boję, jak się boję, spadam stąd. Ja mam normalnie tak mi aż się zimno robi, nie? Kładź słoik i uciekaj. No wybuchaj. Co jest? O, w mordę. Iha! Jak na 4 lipca w Stanach Zjednoczonych, proszę państwa. Znowu widzę jeden wielki shit. Czyli nic. Nie widzę. Ohaha.
Why are you doing this? Get away from me!
Ale ten korytarz jakby... No, zamiast tego korytarza to wstawili ten part. Szkoda, bo korytarz był naprawdę spoko. Na razie zbieramy, zbieramy, zbieramy. O, jest oliwa, proszę państwa. Yeah! I zielony chleb. Jezu, ta gra nas rozpieszcza po prostu, ludzie. Kolejne krzesiwko, wow. O! <laughs> Fuck, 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 nie wchodź tu. Boże, ja tu drę mordę, a tam ludzie chodzą mi za dom, za mieszkaniem, kurde, w klatce i pewnie się dziwią, o co chodzi. Co się dzieje? To jest jeszcze bardziej przerażające niż fakt, żeby on tam wyszedł stamtąd. O, proszę cię. Powiedz, że cię tam nie ma.
O fuck! Ale jestem... O! Jezus Maria, widzieliście to? Jezus Maria, tam pójdą, tam będzie. Ja wam gwarantuję, ja tam wejdę, on tam będzie. Albo inaczej. Ja się o nic nie zakładam. A! <laughs> Jezus Maria, co to się dzieje? Dlaczego on nie chce wyjść? <laughs> Już lepiej byłoby, jakby on wyszedł stamtąd. Wyłaź ty cieciu. Bo zostaniesz z beczki. Zaraz zacznę panikować. Fuck. Fuck. On nie może tych drzwi rozwalić. Spieprzam. Aaaa! Szybciej biegnij! On jest już za tobą! Jezu, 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 Jezu. Matko. Aaaa! <laughs> Ta gra mnie nie lubi. Spieprzaj do przodu. Fuck. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. O, <laughs> nie, to jest już fail. To jest triple fail. Ja nie chcę, ja chcę do domu. <laughs> Fuck. O Jezu. Nic nie widzę. Muzyczka jest. Emocje są. A potwora nie ma. Run! O! Jezu! <laughs> Jezu, on tam idzie, on tam idzie, on tam idzie, on tam idzie. Jezusie Świebodziński. Matko.
Powiedzcie, że on nie idzie za mną, on nie idzie za mną. Kurde, muszę już kończyć. Spotkamy się w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie. Jezus Maria. Na razie. Aaaa.